Młody Satan, młody border pozdrawia rodziców i moją siostrę.
A najlepsze, że najgorsze chwile wcale nie kojarzą się z domkiem.
Jest nas dwóch, jak jem to jemy we dwóch. Nigdy nie przytyję, chociaż jem dwa razy tyle. I tyle piłem, jak straciłem dziewczynę. I w ogóle, i w ogóle, bo razy dwa.
Wyjdę sobie na dwór, bo mieszkam sam. Spotkam kogoś, kto mnie słucha i kojarzy twarz. Jest podobna do Jezusa. To trochę pojebane, bo nie jestem jego fanem, ale fajnie, gdyby był.
Czas na kolację, zwykle jadam tabletki,
Bo chciałbym żyć, a nie się tylko uzależnić.
To smakuje jak anyżowe żelki.
Razem wyjdziemy na dwór, kiedy wyjdę z depresji.
Czas, czas, czas na kolację, zwykle jadam tabletki,
Bo chciałbym żyć, a nie się tylko uzależnić.
To smakuje jak anyżowe żelki.
Razem wyjdziemy na dwór, kiedy wyjdę z depresji. Czekałem na duży przelew, by kupić dużo rzeczy. Teraz czekam, aż ten szelest zacznie może trochę cieszyć. To brzmi jak zaburzenie, bo każdy chce pieniędzy. A jak miałbym mówić szczerze, to mi lepiej było bez nich. Jestem dużym dzieckiem,
Ale tak bardzo, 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 bardzo
bardzo, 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 bardzo dużym
dzieckiem, co jest przeklęte, no bo jestem dzieckiem przekleństwa.
Ale to w sumie mi super nie przeszkadza.
Czas na kolację, zwykle jadam tabletki, bo chciałbym żyć, a nie się tylko uzależnić. To smakuje jak
anyżowe żelki. Wyjdziemy na dwór, kiedy wyjdę.
Czas na kolację, zwykle jadam tabletki,
Bo chciałbym żyć, a nie się tylko uzależnić.
To smakuje jak anyżowe żelki.
Razem wyjdziemy na dwór, kiedy wyjdę z depresji.
To smakuje jak
anyżowe żelki.
To smakuje jak
anyżowe żelki.
To smakuje jak
anyżowe żelki.
La, la, la.
Anyżowe żelki.